Gość Radia Gdańsk.
Naszym gościem jest Magdalena Sroka, posłanka P S L, przewodnicząca Komisji Śledczej do spraw Pegasusa. Rozmawia Kuba Kaługa.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
Ale zanim o sprawach komisji śledczej czy wielkiej polityki, to pomówmy o przyziemnych i najważniejszych zapewne w tym momencie dla części naszych słuchaczy sprawach, czyli o pogodzie. Pani mieszka w powiecie gdańskim. Jeśli się...
Tak, dokładnie w Trąbkach Wielkich i wyjechałam pół godziny szybciej do radia, żeby móc z Państwem się spotkać.
Jak tam sytuacja wygląda?
Na szczęście cała trasa przejezdna, gdzieś na Starogardzkiej, w miejscach, gdzie są zbiorniki wodne, ale już w części Gdańska, miasta Gdańska. One widać było, że są takie w pełni wypełnione, natomiast na szczęście jechało się płynnie, w korkach, ale płynnie.
To podróż, a co było jeszcze widać, że tak powiem, po drodze i jakie sygnały płyną od mieszkańców, bo jak się jest posłem, posłanką, senatorem, to i tak się dostaje te sygnały od, od, od mieszkańców, kiedy coś się tego typu dzieje.
Oczywiście no, słyszymy i widzimy, co się dzieje w powiecie nowodworskim. Ja wczoraj widziałam się z panią starostą podczas święta policji. Nie wiedziałyśmy jeszcze, że ta noc przyniesie tyle takich emocji trudnych. Natomiast na szczęście ta sytuacja wydaje się być opanowaną. Są podtopienia, potrzebne są pompy do wypompowywania wody z posesji wielu osób. Natomiast no, na szczęście prognozy pogody też wskazują, że będzie już teraz coraz lepiej. Chociaż trzeba zawsze, pamiętam, ostrożnie z tymi prognozami i podchodzeniem do nich. Natomiast sytuacja jest trudna, wiele osób ucierpiało i te sygnały rzeczywiście docierają do biura poselskiego mojego, ale mam nadzieję, że sprawne działania służby, już wczoraj zebrany sztab kryzysowy, pani wojewoda, pan minister Kierwiński na miejscu w Nowym Dworze Gdańskim, tak to
No właśnie, był minister Kierwiński u nas na, na Pomorzu, to świadczy o przenikliwości, czy, czy być może przeroście formy nad treścią, jak to jest?
nie, świadczy to nie, świadczy to przede wszystkim o tym, że każdy sygnał i każda sytuacja, która może nieść za sobą niebezpieczeństwo Żuławy, to taki teren, który wymaga no, takiego stałego monitorowania pod kątem właśnie wody i tego, co się dzieje na tych obszarach. Dlatego bardzo takie rzetelne podejście pana ministra i w momencie, kiedy te prognozy już zapowiadały, że ta cała noc, całe dwadzieścia cztery godziny tak naprawdę za nami deszczu dosyć potężnego, reakcja po to, żeby mobilizować i kierować działaniami wszystkich służb podległych Ministerstwu Administracji i Spraw Wewnętrznych. Także ja tutaj jestem zadowolona i, i, i dobrze, że tak się dzieje, bo, bo Bo to świadczy po prostu o takim poważnym potraktowaniu tego zagrożenia.
Bardzo poważnie traktujemy to zagrożenie. Trzymamy też rękę na pulsie tak zwanym informacji wszelkich związanych z tą sytuacją. Ulewne deszcze. Burzy może nie było, ale burza się w polityce szykuje, między innymi po weekendowej wypowiedzi przewodniczącego Polskiego Stronnictwa Ludowego. Minister Kosiniak-Kamysz, wicepremier, proponuje, aby ograniczyć, aby zmienić zasady funkcjonowania programów socjalnych i żeby świadczenie osiemset plus było wypłacane tylko pracującym. Chcecie kolejną awanturę w polityce polskiej sprowokować tym?
Nie, to nie jest kwestia awantury, to jest kwestia rzetelnej dyskusji. Dzisiaj widzimy, jakie są potrzeby, potrzeby na bardzo wielu poziomach i płaszczyznach i to jest temat i to jest pomysł, o którym Polskie Stronnictwo Ludowe mówiło już w trakcie kampanii wyborczej, że osiemset plus powinno trafiać do osób pracujących. Może by to było właśnie rozwiązaniem na to, żeby móc pomóc osobom niepełnosprawnym, by móc te środki przekierować w inne miejsca, gdzie są potrzebne. Tak to jest stanowisko, na którym całe Polskie Stronnictwo Ludowe stoi. My żeśmy o tym dyskutowali wiele razy. I ta dyskusja, tak, tak, oczywiście.
Ale tak mówiliście w kampanii wyborczej, że, że, że to ma być świadczenie tylko dla pracujących?
Oczywiście, podkreślaliśmy to niejednokrotnie, nawet w trakcie kampanii wyborczej. Oczywiście to nie jest kwestia, o którą my się pokłócimy w koalicji. To jest kwestia do dyskusji. I dzisiaj widzimy, że jest na to również zgoda społeczna. Tutaj wiele osób wychodzi z tego samego, z tego samego założenia.
To czemu takie krytyczne komentarze z, takimi, z taką krytyczną oceną się to spotkało?
Oczywiście zawsze w mediach, w mediach społecznościowych ta krytyka się wylewa i tam najgłośniej krzyczą ci, którzy najczęściej nie występują pod własnym nazwiskiem.
To ja mam, pani poseł, taką, zaga- taką zagadkę dla pani. Kto to powiedział? Gdy myślimy i mówimy o programach socjalnych, to przede wszystkim mówimy o programie pięćset plus. Obecnie ten program będzie waloryzowany do osiemset plus. Trzecia droga mówi bardzo jasno i wyraźnie. pięćset plus zostaje podobnie jak wszystkie programy, które były do tej pory realizowane.
Tak, i zostaje. I zostaje i mało tego, koalicja piętnastego października wprowadza osiemset plus, bo pamiętajmy o tym, że Prawo i Sprawiedliwość oprócz tego, że zapowiedziało, to nawet nie zabezpieczyło środków w budżecie państwa.
Kto to powiedział? Jak pani sądzi? Ale, ja nie, ale kto to powiedział, pani poseł? Jasne, ale ja nie o to pytam. Pytam o to, kto powiedział to zdanie. Ja pani powiem, co było dalej. Natomiast waloryzacja tego programu do osiemset plus powinna dotyczyć tylko osób, które pracują, aby zachęcić do aktywności zawodowej. Kto to powiedział? Czy pani jest w stanie...
No pewnie, ja personalnie pewnie nie wskażę, ale ja tutaj no, jak najbardziej politycy...
To ja pani podpowiem. To powiedziała posłanka Magdalena Sroka w październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na antenie Radia Gdańsk w debacie przedwyborczej.
Więc skoro była wtedy mowa, że pięćset plus jest nie do ruszenia, a jedynie waloryzacja dotyczy tych osób pracujących, a teraz mówicie o tym, że generalnie osiemset plus do, dotyczy tylko pracujących, to chcecie ruszać czy nie chcecie ruszać tego?
Mhm. Ale to dokładnie, panie redaktorze, ale dokładnie, panie redaktorze, Panie redaktorze, to zostało powiedziane w kontekście pomysłu. Pomysłu, który jest powtarzany, bo nawet moje słowa z kampanii wyborczej, które pan przytoczył, odnosiły się do tego, żeby waloryzacja czy te osiemset plus dotyczyły osob, osób pracujących.
Żeby waloryzować, ale pięćset plus, jak rozumiem, zostawić wszystkim, tak?
Wiemy o tym doskonale, że to jest świadczenie, które zostanie absolutnie utrzymane i tutaj nikt na ten temat nie dyskutuje. My żeśmy zresztą obiecali.
A nie ma pani takiego wrażenia, że trochę otwieracie pole do tej dyskusji właśnie, żeby, że, że to, żeby mówić o tym, że ono zostanie zabrane?
Ale właśnie po to otwieramy pole do dyskusji, bo takie świadczenie powinno trafiać do osób pracujących. Proszę zauważyć, koalicja piętnastego października od samego początku. Najwyższe w historii podwyżki dla budżetówki, najwyższe w historii podwyżki dla nauczycieli, wprowadzona renta wdowia, wprowadzone wiele programów, które na, słynne babciowe, wprowadzonych jest wiele programów, które są programami socjalnymi, takimi pomagającymi. I absolutnie trzeba pomagać. Natomiast my dzisiaj w Polsce jesteśmy w czołówce państw, które wydają najwięcej pieniędzy na tego typu programy. Także powinniśmy się zastanowić, żeby te programy celować do osób najbardziej potrzebujących.
A kto te programy wprowadził?
No, o te, które wymieniłam, wprowadziła koalicja piętnastego października, ponieważ
Tak. Nie, nie, te, te, te najwyższe dzisiaj aktualnie. Mówię, tak do osiemset plus bardziej się odnoszę.
no, pięćset plus zostało wprowadzone za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości. I tak jak powiedzieliśmy, tak jak powiedzieliśmy, nie, ja nigdy nie byłam, panie redaktorze, w Prawie i Sprawiedliwości, także, także oczywiście byłam w porozumienia, w porozumieniu, które było w koalicji, które startowało wówczas w, razem wspólnie na jednych listach.
A pani wtedy była w jakiej partii? Ale w Porozumieniu, które tworzyło koalicję z, razem z Zjednoczoną Prawicą.
Natomiast ja zawsze uważałam, że taki program powinien być wprowadzony, że nie powinniśmy być państwem gorszym aniżeli państwa zachodnie, gdzie takie programy są i docierają do rodzin, do rodzin z dziećmi. Dlatego też słuszność tego programu jest absolutna. Natomiast dzisiaj trzeba weryfikować, czy właśnie nie powinno trafiać do osób, które pracują. Przecież w większości pracują, mamy najniższe bezrobocie w, wśród państw w Europie. Także to też świadczy o tym, że jesteśmy społeczeństwem, które docenia i szanuje pracę. I my tą pracę powinniśmy szanować. Ci, którzy pracują, to jest dyskusja, czy to powinna być jedna osoba w rodzinie, czy dwie. Dla matek samotnie wychowujących dzieci oczywiście to nie powinno ulegać jakiejkolwiek dyskusji czy zmianie.
Czyli jakaś gwiazdka, ale będzie.
Tak? Także, ale oczywiście, że tak.
Mhm.
Zawsze w momencie, kiedy wychodzi się z pewną propozycją, z pewnym pomysłem do dyskusji, to nie jest to projekt, który jest z, określony w każdym aspekcie tego tematu, tylko jest to przestrzeń do dyskusji i absolutnie z poszanowaniem osób, do których powinien ten program trafiać. Dobry program i tutaj zdania absolutnie nie zmieniam.
Dobrze, to tutaj się zatrzymajmy w tym, w tym temacie. Skupmy się na komisji śledczej, tak zwanej komisji śledczej do spraw Pegasusa. Wczoraj padła taka zapowiedź, że jeszcze w tym tygodniu, poseł Trela o tym powiedział, że jeszcze w tym tygodniu ma taki wniosek do sądu skierowany zostać, wniosek dotyczący zatrzymania i, i, i doprowadzenia, jak rozumiem, Zbigniewa Ziobro po raz kolejny przed oblicze komisji. Kiedy ten wniosek będzie?
Wczoraj dotarła do komisji uchwała Sejmu o decyzji dotyczącej immunitetu pana Zbigniewa Ziobro. W związku z powyższym już w dniu wczorajszym złożony został wniosek do Sądu Okręgowego w Warszawie o zatrzymanie i doprowadzenie na posiedzenie komisji.
Czyli wniosek już jest w sądzie, jak rozumiem. Jaki czas dalszy, co, co dalej w tej sprawie?
Już jest w sądzie.
Czekacie na realizację po prostu.
Czekamy teraz na decyzję sądu w tej sprawie, bo zawsze na końcu decyzję podejmuje sąd. My dochowaliśmy wszelkich formalności, załączyliśmy odpowiednie dokumenty i wczoraj wniosek trafił do sądu. Mam nadzieję na szybkie rozpatrzenie. Termin przesłuchania będzie wyznaczony na drugą połowę września.
Mhm, a ten termin wyznaczał będzie, yy, komisja będzie go wyznaczać.
Komisja. Tak.
I to już yy, pojawia się taki, taka data dwudziestego ósmego września, to,
dwudziesty ósmy chyba z tego co kojarzę to niedziela, także odpada, <laughs> odpada panie redaktorze.
to może dwudziesty dziewiąty to był, przepraszam. Przepraszam najmocniej. Dobrze zna pani kalendarz, widzę, yy, w tej sytuacji.
No tak, bo cały czas ustalamy świadków i rzeczywiście ten kalendarz wrześniowy też już jest wypełniony. Świadkowie są wzywani, już te wezwania zostały wysłane, także w drugiej połowie, pod koniec września, nawet te, tak precyzując, panie redaktorze, takie wezw- tak, taka, taki termin będzie wyznaczony na posiedzenie z, ze Zbigniewem Ziobro, natomiast poczekajmy na decyzję sądu.
Zbigniew Ziobro to nie jest jedyna osoba, którą aktualnie, aktualnie rządząca koalicja próbuje rozliczać z, z poprzednich rządów. Maciej Świrski został odwołany z funkcji przewodniczącego Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. Dzisiaj też wydał takie oświadczenie, w którym powiedział, że nie będzie podejmował działań zmierzających do odwrócenia tej, tej decyzji. Wcześniej, przypomnę, to jest kwestia przegłosowania uchwały o postawieniu byłego przewodniczącego Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji przed Trybunałem Stanu. To jest zeszłotygodniowe głosowanie w Sejmie. Jak pani tak ogólnie na to patrzy, na to wyciąganie tych konsekwencji po rządach Zjednoczonej Prawicy? Nie idzie to najlepiej, nawet patrząc na przykładzie Zbigniewa Ziobro. Ja wiem, że pani powie mi, że komisja konsekwentnie będzie dążyć do tego, żeby swoją pracę wykonać, ale jakby pani miała tak punkt widzenia przeciętnego obywatela obrać.
Ja jako przeciętny obywatel, panie redaktorze, chciałabym, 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 a jednak nie stawiam się w jakimś wyższym szeregu, chciałabym, żeby takie rozliczenia były rzetelne i szybkie, żebyśmy najlepiej widzieli efekty w ciągu miesiąca czy dwóch.
Pani nie jest przeciętnym obywatelem. Tak.
Bardzo bym tego chciała. Natomiast mam doświadczenie, pracując również w służbie w polskiej policji, i wiem, że postępowania czasem muszą trwać więcej po to, żeby zebrany materiał dowodowy był na tyle silny, żeby w momencie, kiedy będzie formułowany akt oskarżenia w stosunku do konkretnych osób, utrzymał on się w sądzie. A sąd na końcu podjął decyzję na podstawie szeroko zebranych materiałów. I tutaj mamy i w przypadku Komisji Konstytucyjnej, która przecież pracowała i przesłuchała kilkadziesiąt osób, jak i w przypadku Komisji Śledczej sytuacje, w których przesłuchujemy, zbieramy materiały, tak naprawdę wnioskujemy do wielu instytucji po to, żeby ten materiał dowodowy był jak najsilniejszy. Oczy opinii publicznej zwrócone są oczywiście na te największe nazwiska, natomiast najwięcej dowodów i materiałów dostarczają te osoby, które nie przyciągają takiej uwagi i mediów, i opinii publicznej, ale to powoduje, że ja nie obawiam się o wagę raportu, który będziemy sporządzać jako komisja i prezentować go przed państwem, przed Sejmem, a także składać wnioski do prokuratury, czyli zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa.
A który będzie rok, jak ten raport będzie powstawał, jak pani sądzi?
Tak, mam nadzieję, że dwa tysiące dwudziesty piąty.
Czyli jeszcze ten do przesłuchania Zbigniewa Ziobro będzie jednym z tych ostatnich?
Zakładam, zakładam, żeby komisja zakończyła swoje prace do końca roku. Natomiast oczywiście ta sytuacja...
Bo ten raport trzeba napisać, trzeba go, on też ma swoją procedurę, musi zostać przyjęty, potem jest głosowanie na sali plenarnej, prawda? No to, to wszystko w tym roku miałoby się odbyć?
Tak, oczywiście to wymaga, to wyma-, oczywiście to wymaga czasu, natomiast chciałabym, żeby to nastąpiło z końcówką tego roku. Bo przypomnijmy, no, komisje w polskim parlamencie pracowały przeważnie przez całe kadencje. Przypomnijmy komisję Amber Gold dwa razy dłużej, aniżeli my już w tej chwili, bo prawie całą kadencję. Ja chciałabym jednak, żeby czas był również za tej kadencji na działania prokuratury, mimo że zespół śledczych został powołany zaraz po tym, jak została powołana komisja śledcza i on również pracuje z tym zespołem, bardzo ściśle współpracujemy. Poruszamy się w bardzo delikatnej materii, bo większość informacji to są informacje stanowiące tajemnicę państwową i tą tajną i ściśle tajną, także te najwyższe klauzule. Ja chciałabym w tym wszystkim, żeby jak najwięcej z tych rzeczy, które uwzględniając oczywiście bezpieczeństwo państwa, mogły być odtajnione, żeby zostały odtajnione, tak żeby opinia publiczna mogła też wyciągnąć swoje wnioski, bo zdaję sobie sprawę i państwo mam nadzieję również, że część raportu będzie jawna, ale część będzie niejawna i to tam będą te najbardziej delikatne i wrażliwe kwestie stanowiące o tym, że poszczególne osoby dopuściły się złamania prawa, wykonując swoje funkcje.
No, zobaczymy jak to... Poczekamy, zobaczymy jak to wszystko będzie wyglądać i czy rzeczywiście będzie to klarowne i, i, i zrozumiałe i transparentne. Pani poseł, musimy kończyć powoli, ale chcę panią tak już na koniec naszej rozmowy zapytać. Cieszy się pani, że nie jesteście już w koalicji, że trzecia droga już nie istnieje, że nie trzeba się w tym momencie tłumaczyć za Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt, a konkretnie za marszałka Sejmu Szymona Hołownię?
W kuluarach mówi się, że dobra decyzja o tym, że zakończyliśmy współpracę, współpracę w ramach trzeciej drogi.
W kuluarach się mówi takie rzeczy, których byśmy nie mogli zacytować na antenie w tym temacie.
Natomiast trzecia droga zakończyła swoją misję po wyborach do parlamentu, Parlamentu Europejskiego i prezydenckich, tak jak żeśmy się umówili. Natomiast w polityce ja wolałabym się nie tłumaczyć za nikogo, a słowa marszałka, jego postępowanie no, budzi bardzo złe emocje i w mojej ocenie spotykanie się z panem Bielanem czy z panem prezesem Kaczyńskim w tej sytuacji tak jasno i twardo, mówiąc wcześniej, jakim jest się przeciwnikiem. Ja pamiętam sytuację, kiedy ja miałam znaleźć się na listach Trzeciej Drogi tutaj na Pomorzu. To pan marszałek Hołownia był dużym przeciwnikiem, ponieważ właśnie w ramach porozumienia współpracowałam z Prawem i Sprawiedliwością w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
Czyli wypominał pani to, co ja w tej rozmowie przypomniałem po części, tak?
Tak, często spotykam się z wypominaniem tego, natomiast ja przypomnę, że dwadzieścia miesięcy współpracy kontra lata już, które, które pracuję zupełnie w innym, w, w innym otoczeniu i moje doświadczenie właśnie spowodowało, że ja dzisiaj mogę powiedzieć, że spotykanie się z panem Adamem Bielanem jest błędem i jest bardzo niebezpieczne.
Mhm.
I mm, chciałabym, żeby marszałek Sejmu, który jest drugą osobą w państwie, zarówno ważył słowa i zdawał sobie sprawę z tego, że mówienie o tym, że ktoś go zam- nama- nakłaniał do zamachu stanu, są bardzo nieodpowiedzialne.
Przerosła funkcja Szymona Hołowni, tak?
Nie wiem, czy przerosła.
Mhm.
Mam nadzieję, że prokuratura, która już wezwała pana marszałka Sejmu, zweryfikuje te jego słowa, poszerzając tą wiedzę. Natomiast pan marszałek już wycofał się z tych swoich słów, mówiąc o publicystyce.
Ja jednak nie widzę przestrzeni w, i znaku równości między marszałkiem Sejmu a publicystą. No i jednak nie, jednak ta odpowiedzialność jest zupełnie inna i zdecydowanie większa, także mam nadzieję, że to rzeczywiście była jedynie publicystyka, a wyciągnie pan marszałek lekcję z tego, co za nim.
I tutaj postawimy kropkę i zakończymy, bo może nie prokurator, ale ktoś inny mnie wezwie z kolei w pewne miejsce. Bardzo dziękuję pani poseł za spotkanie.
Dziękuję i miłego dnia państwu życzę.